Yeah, she's waiting for the telephone to ring, anticipating.
Siema, Malta. Po małych perypetiach meldujemy się w hotelu Dyplomat.
Did she ever mean a thing? Now she knows that her life is bound to change, even though she wants to sit and wait.
Z balkonu widzimy morze. Na dachu basen. Tylko pogoda na razie paskudna.
All she can see are pictures on the wall and what they'll never be.
Jesteśmy w Valletcie, w mieście, które nazywane jest Muzeum pod Gołym Niebem.
All she can
Mieści się tu trzysta dwadzieścia zabytków.
left behind
Jesteśmy pod fontanną trzech trytonów, które dźwigają misę, co ma symbolizować um, połączenie miasta z wodą.
memory.
Well, he's thinking, thinking about what he should do, if he's too proud. Or is he acting like a fool?
Jesteśmy teraz przed najstarszą bramą prowadzącą do miasta.
But he knows that she doesn't seem the same, and he's fed
Widzimy ją teraz przebudowaną zupełnie w dwa tysiące jedenastym i dwa tysiące czternastym roku. Jedna z najbardziej charakterystycznych. Wchodzimy do starego Nowego Miasta.
pictures and what they'll never be.
Tuż za mną parlament Malty.
Is left behind.
Jedni mówią, że to piękny budynek w formie nowoczesnej, drudzy mówią, że to jest straszne. Mnie się podoba.
Should he find her? Should he tell her where his mind has been? Should she tell him? Almost lost him, seems such a sin. Now they can see pictures on the wall as they should be. Not all is lost or left behind. Memory.
Drugi dzień na Malcie chcemy poświęcić zwiedzaniu ogrodu Barrakka. Dzieli się on na część dolną i górną. Wejście do nich jest bezpłatne. Ogród dolny położony jest na szczycie bastionu Świętego Krzysztofa. Z tego miejsca roztacza się wspaniały widok na Grand Harbor, Falochron i Fort Ricasoli. Salwa armatnia w Valletcie to historyczna bateria artyleryjska, która słynie z codziennych pokazów. Trzydziestodwufuntowe działa znajdują się na dolnym poziomie bastionu. Oddają salwę o godzinie dwunastej i szesnastej. Bateria powitalna została zbudowana w szesnastym wieku przez zakon maltański, pierwotnie do oddawania honorowych salw i sygnałów. Miejsce to ma bogatą historię. Wykorzystywane było do celów militarnych podczas blokady Malty w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku oraz podczas drugiej wojny światowej.
Dzwon pamięci, a raczej dzwon ofiar e, obrońców Malty z czasów drugiej wojny światowej. Zginęło tu według obliczeń ponad siedem tysięcy obrońców. Niemcy strasznie chcieli zdobyć e, tą wyspę. Niesamowicie dobry punkt wypadowy. Maltańczycy i żołnierze brytyjscy bronili się tutaj do...
Bez wątpienia każdy, kto wybiera się na Maltę, planuje także zwiedzanie Valletty. Nic dziwnego. Stolica Malty to jedno z najpiękniejszych miast w całym malutkim państwie. Nie można także zapomnieć o jednym z najważniejszych zabytków miasta. To konkatedra Świętego Jana Chrzciciela.
W oratorium konkatedry zobaczyć można wspaniałe dzieła Caravaggia. Najsłynniejsze to zdecydowanie obraz Ścięcie świętego Jana Chrzciciela. Być może z zewnątrz niepozorna, nie wygląda, jakby mogła w swoich wnętrzach kryć wiele skarbów. Ale to całkowicie złudne wrażenie. To, co konkatedra kryje w swoich wnętrzach, jest trudne do opisania słowami i pokazania na zdjęciach. Trzeba to bowiem zobaczyć na własne oczy.
Moja żona bardzo stara się urozmaicić naszą podróż i po oczywiście perypetiach dotarliśmy do Mdiny. No i mam nadzieję, że już bez perypetii zaczniemy zwiedzać.
Właśnie wchodzimy do Mdiny, miasta ciszy, najwyżej położonego na Malcie.
Spacerując po uroczych uliczkach Mdiny, można poczuć się, jakby czas się zatrzymał parę wieków wcześniej. Tutaj w mieście ciszy każdy kawałek ściany, każde kolorowe drzwi ozdobione gustownymi kołatkami mogłyby opowiedzieć nam niejedną historię. Będąc na Malcie, Mdina jest obowiązkowym punktem do odwiedzenia. Mosta Doum, czyli rotunda, przypomina kształtem rzymski Panteon. Budowla ma potężną kopułę. Fasada kościoła posiada portyk z sześcioma kolumnami jońskimi, a z obu stron kopuły znajdują się dzwonnice. Ma ona zewnętrzną średnicę pięćdziesięciu czterech metrów, wewnętrzną trzydziestu dziewięciu metrów i wysokość ponad sześćdziesięciu metrów. Podczas drugiej wojny światowej Luftwaffe zrzuciło na rotundę trzy bomby. Trzecia przebiła kopułę kościoła i wpadła do środka, ale także nie eksplodowała. Na kopule można zauważyć trzy niewymalowane fragmenty, które upamiętniają miejsce przebicia się bomby.
Dokoła umieszczone jest osiem nisz oraz wykusz, przez który wchodzimy do środka. Wnętrze jest przepiękne, bogato zdobione, ale z umiarem. W wielu miejscach zobaczyć można podobieństwo do rzymskiego Panteonu. Wnętrze jest bogato zdobione, ale bardzo spójne i eleganckie, co sprawia ciekawe wrażenie i wprowadza kolorystyczny akcept. To czwarta co do wielkości kopuła w Europie, po Bazylice Świętego Piotra, Katedrze Świętego Pawła w Londynie i Kościele Farnym. Zastanawiacie się, jak poruszaliśmy się po Malcie. Kraj wielkości Krakowa wydawać się może łatwym w komunikacji. Pamiętaj jednak, że jest to kraj wyspiarski i południowy i transport działa tutaj zgoła inaczej niż w Polsce. W przypadku podróży turystycznych świetnym rozwiązaniem jest karta Tallinja ważna przez siedem dni, która kosztuje dwadzieścia pięć euro od osoby. W ramach tego biletu można podróżować autobusami na Malcie bez limitów na wszystkich trasach. Jednorazowy bilet na autobus na Malcie kosztuje dwa i pół euro. Po testach z komunikacją miejską czas na statek. Kierunek Wyspa Gozo. Ahoj przygody! Na horyzoncie w oddali widzimy cytadelę Gran Castello w mieście Victoria. To silnie ufortyfikowana twierdza, wzniesiona w samym sercu maltańskiej wyspy Gozo. W przeszłości jej głównym zadaniem była obrona mieszkańców przed najeźdźcami. Wzgórze, na którym powstała cytadela, było zamieszkane już w czasach prehistorycznych. Żyli tu Fenicjanie, jak i Rzymianie, którzy zbudowali miasto Gaulos. Po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego wojska porzuciły miasto i wycofały się z wyspy. Strategiczne położenie wzgórza doceniono także w średniowieczu. Na ruinach starożytnego miasta wzniesiono zamek.
Wokół twierdzy przez wieki rozwijało się miasto, znane jako Rabat, które dzisiaj jest stolicą Gozo. Dzisiejsza nazwa stolicy, Wiktoria, została nadana w hołdzie brytyjskiej królowej Wiktorii dziesiątego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. Cytadela jest dostępna dla zwiedzających, a wstęp na jej teren jest bezpłatny.
Hoist the anchor from the brine, raise it high and let it shine. The wind is calling, time
Do hotelu wracamy ostatnim promem, późną nocą.
where the tides and tempests flow. Weigh the anchor, set her free, sailing wide across the sea to distant lands where dreams unfold. Chase the sun and
Najwyższy budynek na Malcie. Mercury Tower w miejscowości Saint Julian's. Wieżowiec ten ma sto dwadzieścia dwa metry wysokość i liczy trzydzieści dwa piętra.
People around me,
Najbardziej charakterystyczną cechą wieżowca jest skręcony obszar pomiędzy poziomami dziewiątym i jedenastym, który nadaje mu charakterystyczny wygląd.
faces I have never seen. We're looking at them.
Został zaprojektowany przez znaną iracko-brytyjską architektkę Zahę Hadid.
I'm not the one to be seen.
Budynek wchodzi w skład kompleksu składającego się, oprócz wieży, z pięciogwiazdkowego hotelu Malta Hotel by Melia na dwudziestym piętrze, zespołu apartamentów Mercury Suites oraz z ekskluzywnych butików.
Waking in a different city. Everything looks so pretty. Noise here, it was so free. Sounds just like heaven to me.
Oczywiście trzeba kupić sobie coś na pamiątkę.
We are all trapped in opinions. It made us fools. You are all preaching and praying. Can't follow these rules. The dream and the seek and the work and the play is driving me better, man. Looking for a greater plan. Who do we know? Where do we stand? Bright faces in the city lights, shining through the night. Homeless sleeping in the cold, upper class they sleeping gold. City of emotions, they come and they go away. Freedom to the people, but money has made them slaves. Broken hearts are so disguised. Some are lost and some are wise. We're all brothers, but we're not the Where do we point? Who do we blame? We are all
Ostatni punkt naszej podróży po Malcie. Rejs statkiem i podziwianie wyspy od strony morza. Po trasie mijamy olbrzymie wycieczkowce i największy statek tego rodzaju na Morzu Śródziemnym, a drugi co do wielkości na świecie. San John Paul drugi, Święty Jan Paweł drugi. Katamaran służy jako prom między Maltą a Sycylią.
Who do we know? Where do we stand? Bright faces in the city lights, shining through the night. Homeless sleeping in the cold, and upper class they sleep in gold. The ones that just need to get by, the ones in treasures living a lie. Stop for a moment, take a look around. You're all alone, no one's in time. Thousands of faces, thousands of voices, hear the music and joy the choices.
Czas pożegnać Maltę z obietnicą, że tu jeszcze wrócimy.
Trapped in opinions,
You are all reaching and praying.
Can't find these rules.